Witam wszystkich w kolejnym odcinku w grze Trine 2. O, tu musimy coś kogoś pokonać, dobra, spoko, okej, już go pokonujemy. Dobra, teraz muszę się przyzwyczaić troszkę do gry, bo dawno nie grałem w Trine'a. W ogóle dawno nic nie nagrywałem. Już tam ktoś strzelał, chciał we mnie strzelić. No dawno, dawno dosyć nie grałem w ogóle w Trine'a. I w ogóle nic dawno nie nagrywałem. No, ponieważ wiecie, święta były. Ja zbytnio w tym czasie to mi się nagrywać nie chciało. Wam pewnie też by się oglądać nie chciało. Nie było sensu. Moim zdaniem oczywiście. <clears throat> Znowu nagrywam. Ale też ostatnio troszkę straciłem chęci do nagrywania. No ale jeszcze je mam. Na razie. Jeden punkt umiejętności. Coś jest za jeden? Nie ma już nic. Nie. O, to jest za jeden. O 4 przedmioty będą przywołać. Dobra. Nie, jak za mało. Koszt 1. A ja mam 1. No, punkt umiejętności 1. Nie wiem, o co chodzi. Może jakieś błędy, nie wiem, dobra. Mniejsza o to. No i jak mówiłem, teraz na moim kanale będzie mniej filmików. Bo tak wtedy to chyba tak za dużo ich wrzucałem. Czasami nawet były po 2-3 dziennie. No to jest chyba za dużo. Ja na przykład kiedyś też wstawiałem czasami, wtedy prawie codziennie był jakiś odcinek. Jeden na pewno był. Prawie zawsze. Teraz tak myślę, że tak co jakiś czas tam będą te odcinki oczywiście, tylko to rzadziej. Na pewno nie będę wstawiał po 2-3 dziennie. Różnie, raz tam nagram na przykład sobie. Jeden będzie na dzień, później na przykład za 2 dni, kolejny dzień, jeden, czy coś takiego. Na pewno nie będzie tak, jak to było wcześniej, że po 2-3 odcinki dziennie wrzucałem filmiki. Będzie troszkę to rzadziej. O co chodzi z tą wodą? Coś trzeba będzie zrobić? Na tym nie mogę się zawisnąć się, bo tu nie mogę skoczyć. Dobra, skaczemy tu na liścia. Tam by musiała jakoś woda dojść. A jak zmienić kierunek tego? Nie, nie, to ups, nie będę wiedział za bardzo. Ła, ła, ła. No bo jak ten kierunek wody będzie można coś zmienić? Nie bardzo wiem właśnie. Tam nie nawet doskoczyć nie mogę. Ten to mnie zaraz zeźre. <laughs> Lepiej tam nie iść. Chwila, może się trzeba cofnąć, coś tam wcześniej zrobić. Tam jeszcze można coś było zebrać. Chwila. No nie, myślałem, że to jest dziura była. Się coś dawało. Tu wszystko przycina.
Tu jakoś zablokować, nie wiem. Nie mam w ogóle pojęcia. Skakuj tutaj. <clears throat> Jeszcze raz schodzimy tutaj. Nie, to są wszędzie takie te nożyki. Nie ma jak. Nic nie ma. Nie wiem, jak to za bardzo przejść. Zmienić kierunek tego taśmociągu. A to nie ma nic wspólnego z tamtym na pewno raczej. A tam coś jest? Tutaj to ja chyba nie byłem, nie wiem, nie jestem pewien. Chyba nie. Dlaczego to się teraz buja? Wcześniej się nie bujało. Ups. Wcześniej stało cały czas, póki na to nie stanąłem. Tak ja teraz mam to przejść. Ich nie natworzę tyle, żeby chyba to podtrzymało, chociaż może. No nie, bo to zaraz jeżdżę. Chyba, że tak. Się rozbujać. I skaczemy i nie doskoczymy. Po co ja się już tam cofnąłem? Tutaj tu i tak nic nie ma. Zbujaj się. No. Ale pech. A gdzie ty, tutaj, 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 dawaj, no skakuj tu. Teraz robiłem, że to jest tak o. Tu tak musiał się powoli zsuwać. Jak ja to w ogóle zrobiłem, że to się trzymało u góry. O, no. Nie bardzo teraz wiem, jak to przejść. Niestety. Bardziej się chyba już rozbujać nie mogę. Jest, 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 jest. Udało się w końcu. Może jakieś koryto gdzieś tutaj jest? Nie. Koryta nie mogę, bo tu kiedyś coś takiego było, że... Chwila. Nie, bo mi się coś zdawało, że będę mógł sobie wytworzyć jakieś te... To mi się zdawało, dobra. Mniejsza z tym. Tu żadnego koryta ja takiego nie widzę, żeby go wytworzyć. Nie, nie. I żeby tą wodę tam skierować. Nie ma jak w ogóle.
Tu jest jakiś pień, tylko a co mi z tego pnia? Nic. Bo już mało ten postać ma życia. Idziemy sobie, uleczymy ją. Tu nie mam szans nawet przejść. No i to mnie dziadostwo łapie jakoś. <clears throat> O, nie mamy postać. O, coś takiego trzeba było. O. Dobra. Teraz to chciałbym zniszczyć. A tego może tam to coś nie przetnie, nie wiem. Nie, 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 dawaj tutaj. Muszę tutaj i dawaj. Niech to idzie do góry. <clears throat> To się nie przetnie. Elegancko. Tak o, i teraz może coś takiego. Już prędzej tego będzie niż wcześniej. Co było? Tu jeszcze jedno takie. Może wszystko tutaj będzie ściekało. Między tamto, dobra, chwila. Tak na prosto ułożyć i teraz. No nie, to przekrzywiłem. Kładziemy tak i do góry. O, właśnie tak, o. Strzelamy teraz w to. Jakoś niby coś tutaj idzie, ale to nie ma szans, żeby to doleciało tutaj. Nie ma żadnych szans. <clears throat> Znaczy tego nic nie mogę zrobić, no bo jak? A co na tym nie jedzie w ogóle? No nie da się odwrócić tego systemu, żeby to w ogóle, żeby to w drugą stronę jakoś się kręciło, czy coś takiego. To nic na pewno. Nie mam pojęcia w ogóle. Spuszczę to tutaj. Ła! Chyba że coś takiego bym zrobił. Chwila. Stójże tu. Nie. Postać dobrze było jakby. Dobra, nie. Z tej strony będzie dobrze, będzie dobrze. Coś takiego. Niech to będzie tak. Jakby tam jakaś woda była. Teraz by tam wyleciała, ale tutaj to nie da rady.
To wszystko zaraz spadnie. Nie wiem w ogóle nic. Coś jeszcze nie wiem z tamtym. Już tamto mi nic nie da, jak strzelam. Nic nie daje. Nic. Tu jakby był liść, to pewnie tu by się wytworzył jakiś liść. Tu by wyrósł gdzieś z tego tu i z tego tam, bym sobie tam mógł przeskoczyć. Dobra, tylko teraz jak z tą wodą tutaj zrobić, żeby ona doleciała aż tutaj. Na pewno coś mi się zdaje, że to by musiało być tak, ale co dalej? Może jakoś liść na liścia dać. I wtedy tak o. No i spróbujemy teraz tak. Nie wiem. Kompletnie nic. Albo jakoś tutaj na liścia niech to zleci chwilę. Kuku. Jeszcze raz tutaj. Teraz tak, o to. Ta woda leci w tamtą stronę. Chwila. To by musiało być tak, to może coś teraz prędzej. Na przykład w tamtą mi nie sięgnie dalej, nie. Zobaczcie, tu jest woda jeszcze. I nie to dałem, tam była woda. I tam mógłbym sobie przenieść tam, jeszcze raz chwila. Bo tak jakby się zatrzymało, jak tutaj już zrobiłem. Teraz szybko tak, o, oj, już się wylało wszystko. A jeszcze raz tak. Spróbujemy. To powolutku, powolutku. No, już wszystko zleciało. Nie da rady, nie wiem jak to przejść. No, tak, o. No i tutaj by ładnie tak mi na liścia spadło, tylko że to nie chce na liścia spaść. No dobra, już tam wody nie ma, bo po jakimś czasie pewnie to ona znika. I co ja zrobię sobie teraz cięcie, spróbuję to jakoś przejść, bo tylko oglądacie, jak sobie chodzę, chodzę i nie wiem, co zrobić, same moje faile. No więc dobra, teraz robię cięcie, spróbuję to jakoś przejść, dopiero w nowe nagrywanie, jak już się domyślę, jak to przejść. Dobra, wracam za chwilkę.
Już właśnie ten moment sobie przyszedłem i tam nic nawet z wodą nie kombinowałem. Teraz bym chciałem wam to pokazać jeszcze raz, co zrobić, ale tu się wpadło w jakiś ten korzeń, taki coś ten, to drzewa, coś tam, nie wiem, jak się nazywa. Pamiętam, tu już wejść z powrotem tam nie mogę, bo tu o, i dalej nie. Czy nie, może by się udało, bo to pokazał wszystko dobrze, ładnie, ale nie da rady chyba. Dobra, to ja wam tylko to powiem, jak to zrobić. Musi postać nie, dobra. Tak o, zrobiłem sobie na początku, postawiłem tutaj takie te klocki sobie, tą postacią, o tą, magikiem. Nie chcę stawiać klocka, nie, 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 bo to jest nikt, dobra. No i sobie gdy tutaj to postawiłem, złapałem się linką, o tam przy samej górze i wtedy skoczyłem z tego tutaj trochę bardziej na dół, bo wtedy nie mogłem doskoczyć i na tamto sobie tak skoczyłem na ten mały kawałeczek z tego tu i z tego tam, oj, tutaj spadłem, już tutaj właśnie jestem. Właśnie w ten oto sposób można to było przejść, nie wiem, czy o to tak chodziło, czy ja w ogóle jakoś miałem to inaczej <laughs> przejść, nie wiem.
This was
To musi być ta jaskinia, o której wspomniał Rosabel. Wspomniała Rosabel, powinna nas zaprowadzić, coś tam, coś tam. Dobra. <clears throat> Grzybo jaskinie teraz będzie mapka.
As the heroes moved their hearts felt uplifted.
To co, kończymy na tym ten odcinek? Krótki trochę, nie?
The swiftest
Czy jeszcze troszkę? Jeszcze troszkę.
Haven't encountered any more of those talking
To się beczek nie rozwala, nie, nie, nie.
We were meant to find water.
One się palą? Wow, ona wybuchła. I tam, tamtego. Pyk, wysadzi go. Haha. To było super. Tam mogę jakoś skoczyć. O, tam to rozwaliłem sobie. I tutaj wskakujemy. Tutaj. <clears throat> Aha, to jest woda i tam znowu z wodą. Jak ja nie lubię nic z wodą. No teraz normalnie woda dochodzi. No, elegancko teraz dochodzi woda. No i teraz się liście wytworzyły. Muszę uważać na tamto. Tu mnie chce zabić. No tak, tak i tak. Ja, dobra, jakoś tak przeszedłem, udało się. Czegoś rozwalić? Tak, rozwalić, rozwalić. Zbieramy te takie punkciki. Się bujnąć leciutko. <clears throat> Tutaj wbijamy tą, o, pajączek. No dobra, pajączek zleciał na dół, to go teraz tak już rozwalimy, dobijemy go. Mamy 16 na 50 tych buteleczek już. A jeszcze 50 będzie kolejny level. <clears throat> Tutaj. Otwieram tutaj tą escape. Grzyby jest nie coś tam, dobra. O ta, bo ja nie wiem, dlaczego to pisze koszt 1, a tu za mało punktów umiejętności, nie wiem, o co chodzi. Za bardzo z tym, no ale już nie będzie. Nic innego zrobić nie mogę.
Tam tutaj trzeba było jakoś rozwalić. Nie, nie, nie. Nie widziałem, tu jest takie coś i spadłem. Wow. Tu mnie chce zabić. Aha, tam jest ktoś. Nie widziałem na początku. Dobra, dobra. Już będzie po nim. Ała. Żeby mi łucznika nie zabił dziadyga, to będzie dobrze. Jest, udało mi się go ubić. Już strzał ten kis. Dobra, kis, tam nie zbieram tamtego. Ła, coś, nie, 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 nie. Dobra. Jakoś tą postacią powinienem dać radę to przejść. Nie. Skakuj tutaj. Teraz musi mi się udać, nie ma bata. Dobra, szybko, tak i tak. Jest, jest, jest. Udało się. Taka kuleczka jakby była. A nie, to już chyba było, bo już postać mi się uleczyła. Łohoho. Przejechałem się. Trzeba chyba spację wciskać w tym momencie, co się wybija. Nie, ja chyba mam gdzieś iść tam do góry, tak? Tutaj nic nie ma, nie ma, nie ma, dobra. Przebójnijmy. O proszę, nie pykło mi coś. No, dobra, rozbujać się. Tam nie da się skoczyć. No jeszcze raz. O, jak się nie da, jak się da. Dobra, jesteśmy już tutaj. Idziemy iść w prawo, czy gdzie? Ała, ała, ała. Zmieniam postać na tego wojownika mojego ulubionego. No i pokonujemy sobie z łatwością tego ziomka. Tam coś jest dalej? Nie, postać jakby tam poszła, ale tam nic nie widzę. Nie, dobra, wracamy się tutaj. Tak, o, i co tu dalej? Jest liść, a co z tego liścia to nic więcej nie ma. Tutaj to są takie te. Nie, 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 dawaj, skakuj, skakuj. Ups, dobra, jestem tutaj. A gdzie mam tam jakoś skoczyć? Za to się nie złapię. A tamten liść gdzie prowadzi? Gdzieś może prowadzić, z tamtego gdzieś spróbować skoczyć, nie wiem, nie mam pojęcia. A to nic chyba nie ma. Wow. Nie, tu nic nie było już. I skakuj z tego grzybka tu, z liścia na liścia.
Dobra, uleczę sobie tą postać. Już mogę wbijać do góry. Popchnąć to bardziej szybciej, niech to się kręci. Jakoś tam, tylko jakby się tam złapać. A chyba, że takie coś by zrobił. Taki myk. No to i tak nie doskakuje mi tam postać. Przecież tam jakby taka jest inna skała. Może ją się da wojownikiem rozwalić. Nie wiem, ja spróbuję. No nic na razie nie pykło. Tak, też nie. O, niech się tam kręci tu szybciej. Nie wiem jak to by przejść. Ała! Aż tutaj spadłam. No i dawaj tutaj. Ups, dawaj, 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 do góry, do góry. I znowu na samym dole. Dobra, zabijaj tutaj, tutaj. I znowu, gdzie tutaj teraz pójść? Tam to się zaraz załamuje. Gdzie? Nie, nie. Nie wiem, jak to przejść. Znowu nie mam pojęcia, tak jak wcześniej. Chyba znowu zrobię cięcie, tak jak wcześniej. Zastanowię się, jak to przejść. Dopiero później wznowię nagrywanie, jak już będę wiedział, jak to przejść. Może coś tam jest, nie wiem. Wciskam E i nic, żadna dźwignia. Nie, dobra. Co jak mówiłem, robię cięcie, jak się domyślę, jak to przejść, do wznowię nagrywanie, a więc do usłyszenia, do zobaczenia za chwilkę. I udało mi się w końcu przejść ten moment, znaczy rozwiązać tą zagadkę. Trzeba było po prostu w tamte kamienie rzucić młotem i gdy rzuciłem młotem, zauważyłem, że jakieś buteleczki z doświadczeniem mi gdzieś tutaj spadły. Gdzie one powinny tutaj być? O, te się fajnie odbijają. Gdzieś tutaj spadły, tylko nie wiem gdzie. Bo już chyba ich nie znajdę. Nie wiem. Nie ma, dobra, teraz już będę wiedział, jak to przejść, bo tam po rzuceniu młotem tamto coś. Odblokowała mi się droga i teraz powinienem doskoczyć już stąd tam. O Jezu, musimy znowu postrzelać troszkę tak z łuku, niech to się obkręci. Nie, teraz stańmy tutaj. I tak nie doskakuję tam. Tak nie da rady. Chyba, że o, tak o. Nie, to już się załamuje. Ten liść się załamuje, no niestety.
No, jakby to przejść? Ten liść to zwala po chwili tą. Takie coś, o. Rzucimy to tutaj, tak o. No i to już leci na dół. Liść sobie oklapnie zawsze wtedy. Ona tego się nie czepie, na pewno. Tam też coś jest, ale... Gdzie tam do tego skaczesz? Chwila. A może tak? No prawie, może jakoś tak by się udało. Nie wiem, jeszcze raz spróbujemy. Ups, zjechałem sobie na dół. No nie mogę tam, no. Dobrze, że nie spadłem na dół. Gdzie skaczesz? Teraz możesz skakać. No nie mam pojęcia znowu, już myślałem, że będę wiedział, jak to przejść po rozwaleniu tej skały, ale nadal nic. O, jeszcze teraz spadłem tutaj. Dobra, to znowu chyba cięcie, no niech to będzie cięcie i znowu spróbuję jakoś to przejść. W końcu się udało, jeszcze raz wam pokażę, jak to zrobić. Na początku trzeba będzie tak o, tutaj magiem. Usunąłem sobie tutaj takie coś, skradanie się, bo potrzebowałem jeden punkt umiejętności i sobie kupiłem tutaj deskę. Za dwa takie te punkty umiejętności. Dobra. I gdy mamy tą deskę, o takim ciągiem możemy sobie ją wytworzyć, tak o. Tak o zrobiłem. Chwila. Chwila, chwila, chwila. Stawiamy tak o. Uuu, teraz coś mi nie pykło. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Ja już przed chwilą tam byłem. Ups, niestety możecie słyszeć jakieś wiercenie, ponieważ sąsiad chyba wziął się za remonty. Niestety. A może nie będzie ich słychać, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Bo akurat sąsiad coś sobie tam wierci. Niestety. Dobra. No to mniejsza o to. Tutaj będzie deseczka. O, tak o właśnie. Jesteśmy już tutaj na górze. Jest, udało się, dobra, super. Strzelamy w to, ale co dalej? A, tutaj musi woda dolecieć, dobra. Tak? No i doleciała, nie doleciała tutaj woda? A chwila, coś tam się... Aha. Tu się już liście utworzyły, dobra, spoko. Wbijamy się tutaj, coś tam ten pasek, coś tam przypomina, dobra, dobra. Idziemy sobie w tą stronę, uuu, groźnie. No takie coś to ja sobie z łatwością umiem przejść, ała. <laughs> Uciekać, uciekać, dobra, jest, udało się. Skoczymy szybko, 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 jest. Jest szybko. Ja też zawsze mogę sobie lewitować potworami, bo mam taką opcję wykupioną. Tutaj sobie kupiłem ją. Zawsze mogę sobie nimi lewitować, ale dobra, na razie tego nie potrzebuję. Tamtego muszę jakiegoś ubić. Dobra, zamrożony. No, zabij go tam. Teraz rozwalony chyba. O, nie mogę tam skoczyć, no co jest? O, tam to już mam, ale tam jeszcze po lewej są jeszcze więcej z tych punktów umiejętności. Bo ominąłem, bo ja tutaj wcześniej coś tam może było, bo ja wszystko dołem przeszedłem. A tam była też droga gdzieś tam górą. Nie wiem, tutaj coś jest. O, zobaczcie. Jak poukrywali. Cięcie musiałem króciutkie zrobić. Ale dobra, już mogę grać. Dobra, i co tutaj dalej trzeba zrobić? Trzeba skakać do przodu. A tu był checkpoint, dobra. Tu jakąś wodę trzeba zrobić, żeby tutaj dotarła. Tu jest korytko, tam widziałem woda leciała. Dobra, to się coś zaraz wykombinuje. No to już się zaraz wybuchnie na pewno. Ja za ten czas luknę tutaj, tam... Nie, nie mogę skoczyć. Ła. A jakby się coś tam, bo tam widziałem, że było do zdobycia jakoś. Na tamtym tak się zawisnąć. Jeszcze raz. O właśnie, tak o. I teraz tak. Skoczę, jest, skoczę, udało się, dobra. O, tu jest niezłe, grube takie. <laughs> No i wracamy tą samą drogą. Ja bym musiał się bardziej tutaj złapać. Właśnie tu, no, elegancko. Dobra, jestem już tutaj. Teraz muszę znowu wejść do góry. A, tu jest roślinka, nie zauważyłem jej. Dobra, ła, ła. Idziemy dalej. Aha, to tak działa. Skoczę tutaj. Takie coś dajmy sobie tak. No i teraz potem mogę sobie wejść tutaj. I tu jakąś wodę trzeba, tą wodę jakoś trzeba będzie skierować ją w tamtą stronę. No ale to za chwilkę.
Najpierw musimy się pozbyć tych gadów jednych złych, niedobrych. Aha, a już tam woda dotarła? Jak ona dotarła? Może ja nadepłem jakoś tak ona jakoś poleciała. Na tym nie zawisnę, nie? Dobra, takie coś robimy. A tam nie skoczę, a tym mogę lewitować. Mogę. A i tak nie wiem, jak tam skoczyć. Aha, to zawsze jeszcze mogę przesunąć. No to nic nie ma. A, to jest może po to, żeby sobie stąd skoczyć tam właśnie gdzieś. O, tylko że mi nie pykło. Dobra. O, jestem już tutaj. Ja miałem iść tutaj chyba, nie tam.
These?
O, ślimak.
Something in the water here. Or maybe
To już kiedyś też coś było w tym ślimaku. Coś pisało, że w wodzie musi coś być albo w glebie, nie wiem. Kiedyś też coś to było z tymi ślimakami. No dobra, już na tym kończę ten odcinek, bo już trwa ponad chyba 25 minut. A więc na tym kończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich, cześć.